Jak sobie zmienić olej w skrzyni manualnej w Golfie 4? To jest akurat 98 rocznik, silnik 1.9 Tdi, 90-konny o oznaczeniu AGR. A więc tak, pierwsze co, no to ściągamy sobie pokrywę silnika od spodu, plastikową. Parę śrubek i zdjęte. Następnie korek spustowy od skrzyni biegów mamy tutaj w tym miejscu. Musicie zaopatrzyć się w taki imbus. To jest dokładnie coś takiego, 17. No i idealnie nam pasuje tutaj do korka. I spuszczacie sobie olej. Ja już mam tutaj olej spuszczony. Troszkę jeszcze poleci. Zeszło mi około 1,8 litra, a ma wejść około 1,9 litra. I jeżeli spuścicie sobie olej, no to przechodzimy do korka wlewowego i kontrolnego. Mamy go tutaj, w tym miejscu. I ten sam imbus. Ten sam imbus, tylko musicie sobie jakąś przedłużkę tutaj zrobić, albo taki jak ja mam przegubową przedłużkę i bez problemu sobie tutaj podejdziecie i odkręcicie. Jeżeli nie macie przedłużki, no to trzeba sobie tutaj tą rurkę odkręcić i też obniżycie ją w dół i bez problemu dojdziecie grzechotką. Także tutaj zakręcamy i wlewamy tutaj olej. Co do oleju, już Wam pokazuję, jaki ma być olej. Ja sobie kupiłem Castrola. Do silnika nie jest polecany, jednakże do skrzyni jak najbardziej, ponieważ ma te dodatki uszlachetniające i wspomagające zmianę biegów. No, na pierwszą uzupełnienie skrzyni ten olej jest dedykowany, więc nie ma sensu kupować fabrycznego, bo macie to samo. Oznaczenie 75W90. Tak to wygląda, kupujecie 2 litry. Co do uzupełnienia oleju to prosta sprawa, bierzecie lejek, kawałek wężyka. Najlepiej sobie od góry to wyciągnąć, lejecie bezpośrednio od góry, wlewacie odmierzoną ilość, czy po prostu aż się przeleje i gotowe. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytanka, piszcie śmiało w komentarzach, zawsze odpowiadam. Pozdrawiam.